Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej otwiera nowe biuro w Szczecinie. Punkt będzie służył beneficjentom korzystającym z programu Prosument. Nowe szczecińskie biuro funduszu znalazło się w siedzibie przy Alei Wojska Polskiego. To w nim przyjmowane będą wnioski od beneficjentów programu Prosument, czyli między innymi spółdzielni mieszkaniowych, wspólnot mieszkaniowych czy osób fizycznych chcących inwestować w zakup i montaż instalacji nowoczesnych urządzeń do produkcji energii elektrycznej i ciepła.
Program Prosument jest programem, który skierowany jest do osób fizycznych, wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni mieszkaniowych i jestem przekonany, że będzie to bardzo ciekawa oferta, która będzie polegała na możliwości finansowaniu różnych urządzeń związanych z produkcją ciepła i prądu.
Program Prosument to nowa inicjatywa funduszu. To dzięki niej będzie można uzyskać wsparcie na zakup i montaż instalacji do produkcji energii elektrycznej lub ciepła wykorzystujące źródła opalane biomasą, pompy ciepła, małe elektrownie wiatrowe czy układy mikrogeneracyjne.
W chwili obecnej cały trend nie tylko w Polsce, ale i jak możemy zaobserwować w całej Europie, to jest produkcja rozproszona, to jest produkcja, można powiedzieć, w każdym domu. Temu właśnie ma służyć, ma służyć program Prosument, aby wspierać tego typu instalacje i temu ma służyć tak naprawdę to miejsce, aby tego typu instalacji rozproszonych, instalacji odnawialnych źródeł energii w każdym domu było, było jak najwięcej.
Wnioski w programie Prosument będzie można składać do trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Przyjmować je będzie nowo otwarte biuro funduszu w Szczecinie przy Alei Wojska Polskiego trzydzieści sześć przez jeden w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Wszystkie informacje o Prosumencie dostępne są na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie w w w kropka w f o s kropka szczecin kropka p l w zakładce Prosument.